Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli filmik Wam się spodoba, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka w górę i kliknijcie w dzwoneczek, a wtedy nie ominie Was żaden z moich filmów. E, Dzisiaj e, dokończamy serię przegląd e, katalogu świątecznego dwa tysiące osiemnaście. To będzie hashtag dziewięć. E, No dobra, E, to tu sobie omówiliśmy ten secik. E, I przechodzimy do następnego. Jeszcze raz mówię, teraz będzie Speed Champions, później Mindstorms, Archi-, e, Boost, Architecture i Friendsy. Dobra, tu, e, nie będę tak, e, wiele mówił, to ma po prostu sto osiemdziesiąt trzy elementy i kosztuje trzynaście funtów. Moim zdaniem fajnie, spoko. Dobra. E, następny dwieście trzy elementy i trzynaście funtów. Też całkiem spoko, choć ten podoba mi się jakoś tak bardziej. Dobra, tu już mamy troszkę poważniejszy secik. Tu mamy trzysta dziewięćdziesiąt jeden elementów i mamy trzydzieści pięć funtów. Moim zdaniem ten zestaw nie opłaca, choć, e, fajne, mm, fajne samochody, ale jednak nie opłaca się ze względu na cenę. Mm, No i dobra, tu mamy taki składany garaż. Fajnie, że tu przynajmniej porobili te barierki, ale mogliby też dać jakieś płyty, na których samochody mogą jeździć. No i tu mamy te trzy samochody. Ten mi się podoba najbardziej. Ten. No i mamy tu parę minifigurek, teraz ich, e, nie będę czytał, ale to się tak fajnie składa moim zdaniem. Fajnie, naprawdę. No dobra. Mm. A, i tutaj mamy jeszcze jeden secik. On ma sto siedemdziesiąt dziewięć elementów i kosztuje, e, trzynaście fun-, trzynaście funtów. A tego nie czytałem. E, e, osiemset czterdzieści jeden elementów ten zestaw i kosztuje dziewięćdziesiąt funtów. Dobra. Tu mamy Lego Mindstorms E V trzy. Fajny secik. Mm.
Mamy tu sześćset jeden elementów i to kosztuje trzysta funtów. Moim zdaniem warte swego, bo tu naprawdę można układać takie programy, że puścisz program, on może przenieść jedną rzecz z jednej, z jednego miejsca do drugiego i to naprawdę mm, wydaje mi się, że opłaca się. Sam takie coś mam, więc naprawdę opłaca się. Dobra. O, tutaj mamy Lego Boost. Tak bardziej trochę skromniej w tym zestawie. Nie wiem, po co tu mamy ten pistolet, ale ok. Tu też możemy układać jakieś programy, ale to bardziej takie mniej zaawansowane. No i to jest pięć w jednym. Tutaj możemy stworzyć właśnie takiego robota na gąsienicach, kota, gitarę, jakąś sprzątarkę i nie wiem co to, ale właśnie takie coś. Dobra, osiemset czterdzieści siedem elementów i sto, i sto pięćdziesiąt funtów. Lego Mindstorms jednak bardziej mm, jest takie poważne. No, popatrzcie na to, a popatrzcie na to. To wygląda zdecydowanie poważniej i moim zdaniem jest lepsze. Dobra. Tutaj mamy Lego Architecture. Ten zestaw posiada pięćset jeden elementów i trzydzieści pięć funtów. Tutaj nie będę mówił nic o tych zestawach, chyba e, że mi się naprawdę spodobają, a ten jest taki średni. Dobra. O, ten zestaw mi się bardzo podoba. Statua Wolności naprawdę. Tu mamy porównanie oryginał i Lego, więc bardzo fajnie odwzorowane. I okazuje się, że tu jest ta podstawa większa niż sam pomnik, więc no. tysiąc, e, e, tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć elementów i dziewięćdziesiąt funtów. Ten zestaw jest spoko. Tutaj mamy mur chiński, który też mi się bardzo podoba. No i tu zawiera pięćset pięćdziesiąt jeden elementów i czterdzieści pięć funtów. Tu mamy też taki Tron Leg- Legacy. Moim zdaniem fajny secik, choć nie znam tego trona. Ale e, coś widziałem, jakiś zwiastun, e, że oni się tak przecinali właśnie tymi swoimi ogonami.
Jeden e, na przykład e, zrobi taką linię i one już e, zostają na chwilę, a później znikają. E, na, e, ale przeciwnik nie może tej, w tą linię wjechać, bo zginie. Dobra, dwieście trzydzieści elementów i trzydzieści funtów. Moim zdaniem cena całkiem spoko. Jak na secik taki trochę starszy. Dobra. Tu mamy Saturn pięć. No i to jest, tu ma tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć elementów, no i sto dziesięć funtów. Więc moim zdaniem mega się opłaca. No i moim zdaniem też jest bardzo fajny. Tu ma w ogóle takie fragmenty. Raz, dwa, trzy, cztery. Nawet idealnie to ma pięć fragmentów. Popatrzcie, ten taki największy, ten mniejszy, mniejszy, najmniejszy i trochę większy. No popatrzcie, to jest idealnie. O. Na tym się nie znam, ale to jest jakieś Voxtron. To są jakieś Voxtrony. No i to ma dwa tysiące trzysta dwadzieścia jeden elementów. Mi się wydaje, że fajny secik, ale cena trochę... Znaczy, no fajna, fajna, szczerze powiem. Ale mogła być lepsza. Ale dobra, nie narzekam, mógłbym kupić. Dobra, tu już wam. Tu mamy taki mm, statek w butelce, to ma dziewięćset sześćdziesiąt dwa elementy i kosztuje siedemdziesiąt funtów, więc jakaś mucha. Teraz jest tu pełno ich. Najgorzej, jak ci próbują wejść do ucha, bo dużo tak, takich jest. No i to główne elementy to są te groszki w środku. Ale cena mogła być lepsza, choć nie narzekam, mógłbym kupić. Dobra, tu mamy Unikitty. Tu mamy jakieś Unikitty. Dobra, tu będę tylko e, po, e, mówił, ile ma elementów, jaka jest cena i czy mi się podoba, czy nie. Dobra, e, trzysta pięćdziesiąt dziewięć elementów i e, trzydzieści pięć funtów, a secik całkiem fajny. Dobra. Eee, Nawet o nim nie będę mówił. Nie chce mi się. O, ten jest całkiem fajny. pięćset piętnaście elementów i czterdzieści funtów, ale te samochodziki jakieś mogli wykonać trochę lepiej. Dobra. Ten secik jest też całkiem spoko. dwieście czternaście elementów i trzydzieści funtów. Dobra. No i tutaj mamy sto dwadzieścia sześć elementów i trzynaście funtów. No i dobra, tutaj mamy sto jeden elementów i też trzynaście funtów, więc to moim zdaniem się bardziej opłaca, ale z kolei to lepiej trochę wygląda. Dobra, tu mamy jakieś z Disneya. Tu mamy w ogóle zmniejszenie tego zamku Disneya. W większej wersji wygląda lepiej. Tu mamy pięćset osiemdziesiąt pięć elementów i siedemdziesiąt funtów. Ten drugi set to jest trzysta osiemdziesiąt fun-, elementów i czterdzieści pięć funtów. Dobra, tu mamy trzysta dwadzieścia trzy elementy i trzydzieści pięć funtów. O, tylko sprawdzę. Dobra. Ten odcinek będzie taki dosyć fajny. Z kolei, że zostało nam siedemdziesiąta piąta, siedemdziesiąta szósta, siedemdziesiąta siódma i siedemdziesiąta ósma. Szczególnie, że siedemdziesiąta ósma to będzie zakończenie, czyli nam zostały trzy strony. Tu mamy taki jeden wielki set. Całkiem fajny. Ktoś, kogo znam, miał taki set. No i a, tu może i wygląda fajnie, ale w realistyczności wygląda gorzej. On jest taki mały, no i dobra, to ma tysiąc siedemnaście elementów i dziewięćdziesiąt funtów, więc całkiem spoko. Dobra. Tutaj mamy mm, mm, taki właśnie sklep i to ma e, trzysta, e, przepraszam, nie trzysta, tylko dwieście dziewięćdziesiąt cztery elementy i dwadzieścia pięć funtów. A, a ten drugi tutaj wydaje się całkiem fajny, ma pięćset sześćdziesiąt trzy elementy i czterdzieści pięć funtów. Dobra, tutaj mamy taki duży zakład jakiś, nie wiem jaki.
O, tu jest Pet Center. Czyli jak słyszeliście, Pet Center. <laughs> Dobra. czterysta siedemdziesiąt cztery elementy i pięćdziesiąt pięć funtów. Dobra. Aha, okej, dobra. Tu mamy taki kamper, takie drzewko i taki namiot na drzewie, choć mogli to drzewo lepiej wykonać, tak jak w tamtym secie z Harry'ego Pottera. No i to ma czterysta osiemdziesiąt osiem elementów i pięćdziesiąt funtów, więc nie jest źle. Dobra, siedemdziesiąta siódma strona i tu ją właśnie będziemy kończyć. Secik, no fajny, fajny. trzysta pięćdziesiąt jeden elementów i dwadzieścia pięć funtów. Bardzo mi się podobają tu niektóre takie detale, ale dobra. siedemdziesiąta ósma strona, ostatnia. Zajmijmy się najpierw tymi zestawami. Tutaj mamy e, takie, e, ta, ta postać właśnie coś maluje, jakiś obraz. To ma dwieście dziesięć elementów i osiemnaście funtów, więc całkiem, całkiem. A ten drugi to mm, ściąganie kota z drzewa. <laughs> E, dobra, i to ma dwieście dwadzieścia trzy elementy i to jest piętnaście funtów. I ostatni set na dziś e, to jest właśnie taki set posiadający siedemset dwadzieścia dwa elementy i sześćdziesiąt funtów, więc cena bardzo dobra. No, podoba mi się tam ta huśtawka z tyłu jakaś dziwna, ale ten garaż i to, ta jakaś rurka mi się mega podoba. Ogólnie secik fajny, no ale dobra, no cóż. To tyle na dziś, jeśli filmik Wam się spodobał, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka w górę i kliknijcie w dzwoneczek, a wtedy nie ominie Was żaden z moich filmów. Cześć!